Sport to zdrowie, ale sport to też emocje. Dlatego podstawowe pytanie, jak te emocje sprzedać? I dlatego właśnie dzisiaj porozmawiamy o transmisjach na żywo. Eryk Dominiczak, KP Sport, gorąco zapraszam. Kiedy kilka lat temu zastanawialiśmy się, jak zaklasyfikować transmisję na żywo, to wydawało nam się, że spośród tych najmniej istotnych rzeczy przy organizacji danego wydarzenia transmisja na żywo jest tą najważniejszą. Ale czasy się zmieniły.
Świat poszedł do przodu, pojawiły się komputery, amfetamina, samoloty.
No nie do końca o to chodziło, chodziło bardziej o mobilne modemy LTE, światłowody i szerokopasmowy internet, dzięki czemu transmisję na żywo zdecydowanie łatwiej było wyprodukować, no i znacznie łatwiej było dotrzeć także do odbiorców nie tylko w ich domach, ale przede wszystkim także na ich smartfonach. Podstawowe pytanie brzmi więc, po co transmisja na żywo? Przede wszystkim dzięki temu wychodzicie na świat, poza obręb waszej hali czy stadionu. Docieracie w ten sposób do nowych ludzi i sport akademicki staje się dzięki temu sportem masowym, bo masowy jest odbiorca. Kilkadziesiąt klubów, kilkuset zawodników, którzy uczestniczą w waszym wydarzeniu, to także olbrzymi potencjał, jeżeli chodzi o rodziny i znajomych. A skoro mówimy o dużym potencjale, to jest to także platforma dla waszych partnerów i sponsorów. A przecież doskonale wiadomo, że bez mecenasów sport nie może istnieć i żadne wydarzenie nie może się odbyć. To także bardzo istotna rzecz, jeżeli chodzi o archiwizację waszego wspólnego wysiłku i waszego wydarzenia, które możecie oglądać także kilka miesięcy po jego zakończeniu. Co możemy Wam zapewnić? Przede wszystkim wielokamerową obsługę wydarzenia, dzięki czemu możecie je pokazać z wielu perspektyw. Do tego pełna obsługa graficzna, dzięki temu możecie zaprezentować nie tylko siebie, ale także Waszych partnerów i sponsorów w postaci grafik bądź spotów reklamowych. Co więcej, komentatorzy, nieodzowny element każdego wydarzenia transmitowanego na żywo, bo to oni budują emocje wspólnie z zawodnikami.
Kosmiczny wynik jak na polskie oczywiście rezultaty. 22 metry 32 centymetry. Jest daleko, daleko, bardzo daleko!
Daleko! I znów to jest dobre wrzucenie i kotłuje się tam niesamowicie przewrotka! Ależ gol! Ależ bramkę strzela teraz Olimpia Elbląg!
Adrianna Sułek w walce o rekord życiowy, 1,84 m. Jest! Udało się pokonać tę wysokość. Szczęśliwa zawodniczka bydgoskiego Zawiszy, nie ma co się dziwić.
Dzięki tym wszystkim elementom możliwe będzie przygotowanie produktu najwyższej jakości, oczywiście we współpracy z Wami. Do tej pory zrealizowaliśmy już ponad 1000 transmisji na żywo i naprawdę nie boimy się żadnych warunków. Transmitowaliśmy już zawody przy 35 stopniach w cieniu w Inowrocławiu i przy minus 20 podczas zawodów w Sławnie. Jesteśmy otwarci na nowe dyscypliny. Do tej pory pokazywaliśmy zawody piłki nożnej, futsalu, koszykówki, siatkówki, futbolu amerykańskiego, tenisa czy jeździectwa, ale chętnie zmierzymy się z każdą nową dyscypliną. Aby wszystko wypadło więc jak najlepiej, każdą transmisję na żywo poprzedzamy wizją lokalną. Dzięki temu z poziomu organizatora i z poziomu naszego możemy ocenić, jak wygląda obiekt, bo każdy ma swoją specyfikę i gdzie najlepiej rozstawić kamery, żeby pokazać to odbiorcom w jak najlepszy sposób. No i oczywiście uwzględniać to, co jest dla Was najważniejsze. No i wreszcie promocja, czyli dotarcie do jak największego grona osób, które są wydarzeniem zainteresowane. Dzięki informacjom dla klubów czy promocji w mediach społecznościowych możemy dotrzeć naprawdę do masowego odbiorcy w wielu zakątkach Polski. To oczywiście tylko pewien flash, krótkie wprowadzenie do tego, czym są transmisje na żywo i w jaki sposób można wykorzystywać je do promowania wydarzenia. Bardzo dziękuję za zaproszenie do Akademii Liderów AZS. Tym razem będę ostatni, zamykając tym samym Wirtualną Akademię Liderów AZS, a zainteresowanych tematem transmisji na żywo zapraszam na naszą stronę internetową, Facebooka, Twittera, a także do kontaktu mailowego. Oczywiście zapraszam także do kontaktu w wiadomości prywatnej. Pięknie dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.